Oh, wow. Your home is beautiful.
Jaki piękny dom.
Thank you, Shasham.
Dzięki, Shazam.
Mamma, det er Josh.
Mamo, Jashan.
Yeah.
Oh, look at this.
Tak. A to co?
Yes.
Co takiego?
Okay, now this is Christmas.
To dopiero święta.
Yes. Same procedure as every year, James.
Co roku są takie same, James.
Sorry, it's Jashan.
Mam na imię Jashan.
Jashan. It's fine. You get it.
W porządku, nauczysz się.
No, but Josh, that's just
Ale nie, to tylko...
<gasps> What is this?
yeah, so that's like this tradition that we had, making all these Christmas decorations every year.
Co to? Taka nasza tradycja. Co roku robiliśmy ozdoby świąteczne.
<laughs> It's so cute. <laughs> Oh, and when did you make this?
Słodki. Kiedy go zrobiłaś?
<laughs> It's all wonky and messed up.
Jest taki krzywy i dziwaczny.
It's so sweet.
My husband made this last year before he died.
Śmieszny. Mój mąż zrobił go na rok przed śmiercią.
He was
Był bardzo chory.
Yeah, he really loved Christmas.
Kochał święta.